Staruszek szaleje na imprezie techno w Holandii. Czyjś dziadek postanowił ostro pobaunsować na Edit Festival w Haarlem w Holandii, jednym z największych festiwali muzyki tanecznej w Europie. Johan de Vries naprawdę daje radę. I nie jest on tylko jakimś tam przypadkowym dziadkiem. Według lokalnych mieszkańców Johan to dziadek muzyki house. Ten osiemdziesięciotrzylatek trzyma formę i wielu z nas może o takiej pomarzyć, jeśli kiedyś dożyjemy jego lat.